W Dubaju jest Piotr Kućma, w Tel Awiwie Maciej Sawicki. Piotrze, Iran zapowiedział, że w przypadku akcji odwetowej Stanów Zjednoczonych Teheran uderzy właśnie w Dubaj. Jakie teraz panują tam nastroje?
To wręcz nieprawdopodobne, ale wiele wskazuje na to, że właśnie jesteśmy świadkami błyskawicznej zmiany nastrojów w regionie. Ale od początku, jak powiedziałaś, po ataku rakietowym na amerykańskie bazy, Iran zapowiedział, że w razie kontruderzenia Stanów Zjednoczonych zaatakuje Dubaj. Prezydent Donald Trump w swoim wystąpieniu nie wspomniał jednak o planach ataku na Iran, więc i zagrożenie dla Dubaju jest mniejsze. Czy to jest zapowiedź deeskalacji napięć? Wiele zależy teraz od Iranu.
Dziękuję, Piotrze. Tymczasem premier Izraela Benjamin Netanyahu potępił Iran za atak na amerykańskie bazy i po raz kolejny powiedział, że Izrael całkowicie popiera Stany Zjednoczone. W Tel Awiwie jest Maciej Sawicki. Jakie komentarze słychać na miejscu po wystąpieniu Donalda Trumpa?
Z perspektywy Izraela jednymi z najważniejszych słów, jakie padły podczas wystąpienia Donalda Trumpa, była deklaracja amerykańskiego przywódcy o tym, że Stany Zjednoczone nie pozwolą, aby Iran kiedykolwiek miał broń jądrową. To wpisuje się w politykę władz Izraela, które jasno wyraziły w tej sprawie identyczne stanowisko. Po dzisiejszych słowach Donalda Trumpa wydaje się, że napięcie w regionie powoli będzie opadać. Jednak z ulic Izraela jak na razie nie znikają służby, które cały czas są w najwyższej gotowości.
Po ataku na amerykańskie bazy Iran wydaje się być pewny swego.
Tego rodzaju działania wojskowe jak dzisiejsze nie są wystarczające. Ważne jest zakończenie niszczycielskiej, korupcyjnej obecności Ameryki w regionie.
Amerykanie mają swoje bazy w niemal całym regionie. W Zjednoczonych Emiratach Arabskich, Katarze, Bahrajnie, Kuwejcie, Arabii Saudyjskiej, Iraku, Syrii, a także Turcji i Afganistanie. Dlatego na formalne wsparcie tych państw w przypadku konfliktu Iran liczyć nie może.
Iran może liczyć na ciche wsparcie, tu raczej nie myślę o militarnym, ale na przykład ze strony Rosji, ze strony Chin, czyli tych krajów, które postrzegają Iran jako sojusznika.
Patrząc jedynie na liczebność, armia Iranu jest zdecydowanie najsilniejszą w całym regionie. Jednak poza nielicznymi wyjątkami wyposażona jest w przestarzały sprzęt. Swoje wpływy w regionie Iran przez lata budował za to na nieformalnych paramilitarnych organizacjach, takich jak powszechnie uznawane za terrorystyczne Hezbollah w Libanie czy palestyński Hamas.
Te milicje szyickie, które są de facto na rozkazy Iranu, znajdują się na całym Bliskim Wschodzie. Sam Iran również ma rakiety, którymi, jak pokazuje chociażby w tym incydencie, jest w stanie sięgnąć daleko.
Prawdziwą potęgą militarną na Bliskim Wschodzie i jedynym zawsze stabilnym sojusznikiem państw zachodnich jest za to niespełna 9-milionowy Izrael. Dysponuje najnowocześniejszym sprzętem, a niemal każdy mieszkaniec ma tu doświadczenie wojskowe.
Stajemy z rozwagą i siłą. Ktokolwiek spróbuje nas zaatakować, otrzyma najsilniejszy możliwy cios.
W przypadku otwartego konfliktu Amerykanie nie musieliby liczyć jedynie na swoich sojuszników. Są w stanie skutecznie operować w całym regionie, również dzięki swojej flocie. To wszystko nie miałoby jednak znaczenia, gdyby Iran dysponował bronią atomową.
Iran jest głównym sponsorem terroryzmu i nawet chęć posiadania broni atomowej przez to państwo jest ogromnym zagrożeniem dla całego cywilizowanego świata, dlatego Stany Zjednoczone nigdy nie pozwolą, by to się stało.
Stany Zjednoczone i Izrael od dawna ostrzegają, że Iran nie przestrzega umowy nuklearnej i jest w stanie w krótkim czasie wejść w posiadanie broni atomowej. Maksymilian Maszenda, Wiadomości.